Czarek, patrz, patrz.
Z tej strony ja. Przecież ja w to gram, Igor. Dobra, i witajcie w tym odcinku. Dzisiaj to będziemy nagrywać, spokojnie będzie.
Ale trzeba już nocować, no bo nie mam cię rano z kim zostawić. Ja muszę na godzinę do ośrodka lecieć.
Dobra.
Bo mi pani termin wyznaczyła i, i na ósmą rano.
Bum.
A,
Dobra.
No.
to musimy wziąć ubrania.
Lecimy. Bum, bum.
Torbę całą weźmiemy.
Po co całą? Przecież tylko to, co na noc. Czaruś, to są twoje spodnie.
I jeszcze ubrania.
Tak.
No.
Bum, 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 bum. Dobra, lecimy.
Idzie lecisz, ja babcia z ośrodka wróci. Aha, tu jest jeszcze twoje ubranie. Czarek, bo tu ci ładowarki, żebyś nie zapomniał.
No nie zapomnę, babcia.
To co ten babcia to...
Córka to była moja babcia. Mówi.
Właśnie, jak na moim filmie tak było, to jest.
No. No bo babcia za dużo gada z ustami. Nie? A na odcinkach się gada bardzo dużo, co nie?
Mm.
Dobra, wygrałem pierwsze miejsce.
Jak ja mam star... A dobra, nieważne, bo właśnie coś ci powiem, bo ja sobie zagram chyba...
Ja gram se Brokiem. Ja gram se, gram se tym nowym, nowym coś dopiero tańczący Brok dodany jest do gry. W prawdziwym Brawl Stars i Colt.
Aha.
Chiński są dodani.
A ja sobie zagram chyba...
No to gramy dalej w to, gramy w to, gramy w to, gramy.
Ja sobie zagram Piperką.
Okej, to graj z Piperką, to... Szkoda, że nie możemy się razem... Szkoda, że nie możemy razem grać. Mówiłem, że tak się nie wybiera. Mówiłem ci.
A. Dobra, nieważne, nie mów co tam i... Jak coś wpadajcie do mojego, na mój kanał.
Pumpex. No, jak się nazywa?
A, zmienia Igor Kantorowicz i tam zmieniałam e, tam Brawl Stars Bawa albo tak ten, na pewno.
Bawa. Bawa, bawa.
No, a te wypróbujcie te dwa i tak.
Patrz. Wiecie, o co chodzi. Bekon mówi do, do śledzia. Śledziu, czemu tyś tak oślep? A śledź odpowiada, nie, ja nie oślepiłem, tylko zamknąłem oczy, bo mi się chce tak. A Bekon odpowiada, ale na serio masz. Czekaj, spróbuję. Ej, ja nie mogę na serio otworzyć oczy, ratunku. A Bekon mówi, yy, okej, to ja wychodzę. Koniec śmieszki Czarka. Jak śmiesznie, to dajcie łapkę w górę. Dobra, wpadajcie na mój TikTok. Się nazywa Elo, co ileś tam. Y, X D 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 jeden jeden dwa dwa. Tylko jedna jedynka jak coś.
Dobra, lecimy. Jeszcze raz gram nim. Nie, bo ja lubię grać tym.
Jakie...
O tą postacią Jessie. Ej, po co się zawiesiło?
Da, Barleyowi dam życie, ale Piperkę z... Ja zbieram wszystkie parę
Wow, jak to się fajnie rozwaliło. Dobra, zabijam wszystkich. Ja, ile ja zabijam ludzi na hita, co, co tu się dzieje? Jestem pro hater, nie? Piszcie w komentarzach, czy jestem hakerem, czy good. Piszcie w komentarzach, kim ja jestem.
A ja mam pomysł.
Jaki?
What? Przecież były dwie osoby, tak?
No.
I jakiś bot Tick zabił jego. Ej, to jest dziwne.
X D, no.
A jest, jak będzie ostatnia osoba, to ja będę z tą osobą chodzić cały czas.
No, a ja robiłem Leonem taki, że była ostatnia osoba, a ja go trollowałem, bo byłem niewidzialny i za nim chodziłem. A to była Pam.
Muszę szybko zrobić.
Dobra, zabity. Dobrze.
Jakiego no sto, no skopa dostał?
Dobrze. A nie da się no-scope'ów Piperką, się nie da.
Da się, patrz, bo patrz, to jest no scope, jak strzeli się.
No to, no to, no to, no to ma rację.
No scope.
Piszcie w komentarzach, czy ma rację, czy nie. Igora, jak się wchodzi, to to ona ma to żółte? To ma żółte? Zamiast pomarańczowego? Wiesz o tym?
Wiem, bo właśnie dziwne.
No bo to jest właśnie dziwne. Dobra, gram se Penny, gram se elfem Penny. Ona jest bardzo śmieszna. Dobra, zagram sobie jedną rundkę. Ostatnią na tym odcinku.
Bu. Bu.
Bo będzie spoko. Dobra, Spike tutaj jest.
Nie.
Dobra, mam blisko tą skrzynię, jak widzicie. Dobra, Od, ustawiam się to. Dobra, ona, on, ta maszyna moja chce atakować tamtego. Dobra, Rosa zabiła tamtego.
No.
Dobra, lecimy. Dobra. Spoko mi leci. Dobra. Wszystkich zabijam. Trochę tam się udaje. Pamiętajcie, mój nick Mo, Lo, Kolo, Lolo, a Igora jaki?
Śledź!
Śledź, no, śledź. To, ej, to było śmieszne, co nie, Igor, jak oglądaliśmy, to byśmy się z tego śmiali.
Ej, sam, sama się rozwala chyba. Bo... Chyba tak.
Dobra, dawajcie, dawajcie.
What? Ej, to jest dziwne jak coś.
Ej, patrz, to jest bóg, patrz. Ja robię bugi, patrz, bugi, Igor, bugi. Igor, bugi w Brawl Stars.
A jak ty... Jak...
Patrz, patrz, wrzucają tak, nie? Zmieniam ciągle to i potem tak lecą też, wszystko leci. Ja raz zabiłem wszystkich na hita. Wszystkich playerów.
Za, e, film za czterdzieści jeden minut i pięć dwa.
Zabiłem. Dobra. No to to chyba będzie na koniec tego odcinka.
Ja sobie zagram jeszcze mor.
No to pa widzowie, narka. Widzimy się. Y, dzisiaj jeszcze będę nagrywał, ale się spotkamy. Będę nagrywał. Hmm. Nie wiem co, ale nagram. No to pa.